SsangYong, jeszcze nie K G Mobility, Torres E V X. Dziś w programie zapoznamy się z tym elektrycznym suwem prosto z Korei. Przód to nowoczesna i ładna stylistyka, natomiast tył jakby za tym designem trochę nie nadążał. Z boku przypomina mi Land Cruisera, tylko ma większy zwis. Uwagę przykuwa gniazdo ładowania nad przednim kołem. Sporo tutaj ostrych linii, długa maska i atrapy akcesorii offroadowych. Na tylnej klapie znajdziemy atrapę osłony koła zapasowego i osłony podwozia. Plastikowo. Torres dostępny jest w trzech wersjach wyposażenia. Za najtańszą należy zapłacić niemal sto dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast wersja Wild, czyli taka jak dzisiaj w programie, to wydatek rzędu dwieście siedemnastu tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o bezpośrednich konkurentów w tym segmencie, to przedstawiciele Azji jak Toyota RAV cztery czy Nissan X-Trail. Z Europy Skoda Kodiaq. Klapa bagażnika otwierana jest elektrycznie i jest to w standardowym wyposażeniu wersji Wild. W innym przypadku trzeba za to dopłacić. Otworzyć ją można na kilka sposobów, z czego jest ten automatyczny sposób otwierania, kiedy podchodzimy z kluczykami w kieszeni. Ale ja pokażę Wam coś innego. Taka ciekawostka. Zobaczcie, klamka jak w terenówce i sugeruje, że co? Otworzymy klapę na zewnątrz. A co się dzieje? A klapa wędruje do góry. W bagażniku naprawdę sporo miejsca, w standardowym ustawieniu siedemset trzy litry. Jeżeli chodzi o to, co tutaj znajdziemy, to tak, pod podłogą zestaw kabli do ładowania, jakiś zestaw naprawczy, trójkąt, gaśnica. Z boku gniazdko ładowania zapalniczki, przycisk do otwierania bagażnika od wewnątrz, roletka, no i to tyle. Pierwsze wrażenie po wejściu do nowego Torresa jest związane z zapachem. Pachnie tutaj jak w autach segmentu premium. Jest estetycznie i ładnie. Na tapicerce zastosowano skórę ekologiczną, a za dopłatą możemy dostać skórę prawdziwą. Widać spory skok jakościowy. Na desce rozdzielczej skóra ekologiczna, tutaj mięciutko, ale już poniżej mocno plastikowo. Na drzwiach podobna kombinacja skóra, plastik, ale są też wstawki z tkaniny. Z pasowaniem ekran, który trochę odstaje od deski rozdzielczej. Tutaj coś się rusza, ale no nie trzeszczy. Tu wszystko cisza i teraz ten zmyślny tunel środkowy. Trochę pracuje, ale nie trzeszczy. Na konsoli środkowej znajdziemy między innymi hamulec postojowy i selektor trybu jazdy. I tutaj napotykamy na mało intuicyjne rozwiązanie, ponieważ kiedy mamy D, czyli drive, zatrzymujemy się i chcemy wycofać, to musimy selektor jazdy dwukrotnie przerzucić na wsteczny, ewentualnie przytrzymać go nieco dłużej i wtedy zmienia się tryb jazdy. Jest to takie trochę pokomplikowane. Fotele są spore i wygodne, chociaż trzymanie w górnej części pleców jest przeciętne. Mamy tutaj wentylację i podgrzewanie oraz elektryczną regulację.
Co ciekawe, fotel pasażera ma również regulację na boku siedzenia. I teraz ja domyślam się, po co ona jest, a wy jak myślicie, dajcie znać w komentarzu. Kierownica jest skórzana, podgrzewana i regulowana w dwóch płaszczyznach. Na kierownicy umieszczono przyciski, ale niestety są one umieszczone w dość chaotyczny sposób i odnalezienie się tutaj na pewno chwilę zajmuje. Dla przykładu, asystenci pasa po lewej, tempomat po prawej, telefon po lewej, odległość do poprzedzającego samochodu po prawej. Niezły miks. Za kierownicą natomiast znajdziemy manetki rekuperacji. Miejsca w kabinie jest bardzo dużo, również przy moim wzroście sto siedemdziesiąt trzy centymetry, nad głową spory zapas, ale sprawdźmy to w teście kapelusznika. No nie no, w kabinie jest po prostu bardzo dużo miejsca. Przejdźmy do przestrzeni użytkowych. Schowek pasażera. Niestety mocno plastikowo w środku, szkoda, że nie ma żadnej wyściółki. E, tutaj taka malutka półeczka. Dalej, duża, odkryta wnęka pod konsolą środkową. Fajnie, że jest gumowana. W podłokietniku szeroki schowek. Sprawdzam, czy jest czymś wyścielony, ale chyba to plastik z jakimś filcem tylko na dole. Miejsce na telefon z ładowaniem indukcyjnym. Tutaj taka kieszonka, może na kluczyki, a może żeby sobie postawić telefon. I uchwyty na kubki. Sprawdźmy. Uuu, luźniutko. Sprawdźmy jeszcze miejsce na kubek w drzwiach kierowcy. I co ciekawe, są tutaj dwa miejsca, w które w teorii przynajmniej można włożyć kubek. W ten dalszy nie wchodzi. Tutaj mamy sporo luzu. Dwa wyświetlacze połączone ze sobą, każdy o przekątnej dwanaście i trzy cala, delikatnie odstają od deski rozdzielczej, ale to, na co ja zwróciłem uwagę, to te szerokie czarne ramki dookoła. Trochę nie dzisiejsze. Jeżeli chodzi o wyświetlacz przed kierowcą, jest on wysokiej rozdzielczości i możemy sobie tutaj wyklikać kilka opcji, takich jak mapa, stan pojazdu czy asystenci jazdy. W Torresie natomiast nie ma head-upa. Środkowy ekran to centrum dowodzenia pojazdem. System jest zaprojektowany logicznie, ale zdarza się, że reaguje zbyt wolno. Mnie podczas testu zdarzyło się nawet kilkukrotnie uderzać w ekran, żeby coś wyklikać. Zobaczmy. Za trzecim razem. To, co zwraca moją uwagę na ekranie głównym, to spanie z tyłu. O co chodzi? Sprawdźmy. Głośniki z tyłu są wyciszone, aby umożliwić pasażerom odpoczynek i sen. Czyli co? Po prostu ścisza z tyłu audio? Od góry wysuwane menu, na którym zmieniamy sobie głośność multimediów czy systemu oraz szybki dostęp do kilku fajnych funkcji pojazdu, między innymi kamery.
I taka kamera trzysta sześćdziesiąt, no, zabrakło trochę tutaj nam pojazdu, ale cztery koła są. Jeżeli chodzi o połączenie systemu z waszym smartfonem, to jest tutaj Apple CarPlay i Android Auto, ale Este dispositivo não suporta Android Auto sem fios. Z góry przepraszam wszystkich Hiszpanów za mój nieudolny akcent, ale nie mniej, nie więcej napisane jest tutaj, że łączność tylko po kablu. Nigdzie nie znajdziemy tutaj przycisków ani pokręteł do obsługi klimatyzacji, czy na przykład pokrętła do głośności multimediów. To wszystko ukryte jest tutaj na ekranie z wysuwanego menu. Trzeba do obsługi Torresa się przyzwyczaić. Jak już powiedziałem, w Torresie przestrzeń jest przeogromna. To samo dotyczy się tylnych siedzeń. Pasażerowie mają tu mnóstwo miejsca na kolana i sporo miejsca na stopy. Nad głową myślę, że formalnością będzie test kapelusznika. Jak powiedziałem, kanapa jest twarda, ale wygodna, podgrzewana w dwóch skrajnych miejscach. Pasażerowie dostają do dyspozycji uchwyty. I teraz dwie opcje. Albo to uchwyt na tablet, em, tutaj takie gumowane podkładki, żeby ten tablet się nam nie ślizgał, albo jest to wieszak na ubrania. I taka informacja jest w katalogu reklamowym producenta. W tunelu środkowym nawiewy, gniazdka ładowania U S B C, taka płytka gumowana kieszonka. W drzwiach znajdziemy przegrodę podzieloną na dwie półeczki. Niestety nie jest niczym wyścielona. E, tutaj roletka, a podczas podróży, jeżeli chcemy zwiększyć komfort, podłokietnik z dwoma uchwytami na kubeczek. Torres E V X oferowany jest z wyłącznie jednym silnikiem elektrycznym o mocy dwustu siedmiu koni mechanicznych i z momentem obrotowym trzysta trzydzieści dziewięć niutonometrów. Mamy tutaj baterię niemalże siedemdziesiąt cztery kilowatogodziny i producent podaje, że naładujemy ją od dziesięciu do osiemdziesięciu procent w około dwadzieścia osiem minut. Zasięg W L T P to czterysta sześćdziesiąt kilometrów. Oprócz wersji elektrycznej dostępny na rynku jest też Torres z silnikiem spalinowym jeden pięć G D I o mocy sto sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne z napędem naprzód lub na cztery koła. Test Torresa spalinowego znajdziecie na naszym kanale otomoto T V. SsangYong Torres E V X prowadzi się przyzwoicie, a zawieszenie to dobry kompromis pomiędzy sztywnością a komfortem. Podczas jazdy zauważyłem jednak ruchy nadwozia, które większe niż w innych autach tego segmentu powodują wrażenie, że auto jest miękkawe. W zakrętach również występuje tendencja do przechyłu nadwozia. Układ kierowniczy jest dobrze dobrany do charakteru auta, choć niezbyt dobrze pozwala na czytanie granicy przyczepności. Na co dzień jednak największa wada układu jezdnego to problematyczna trakcja. Ale myślę, że można poszukać tutaj przyczyny w założonych oponach.
E V X praktycznie zawsze ma zwłokę na reakcję na dodawanie gazu, natomiast typowo dla aut elektrycznych przyspiesza miękko i ze sporą lekkością. Do dyspozycji kierowcy jest między innymi asystent utrzymania na pasie ruchu, alert zmęczenia kierowcy, aktywny tempomat czy monitorowanie martwego pola z interwencją. Mała ciekawostka. Ja dzisiaj rano, jadąc na plan zdjęciowy, wsiadłem wypoczęty, wyspany za kierownicę, a tu komunikat: zjedź, jesteś zmęczony i ikonka z kawą. Ciekawe. Adaptacyjny tempomat i asystent pasa naprawdę wykazują się wysokim poziomem skuteczności i można na nich polegać. Natomiast mała uwaga, auto mogłoby trzymać się bardziej środka jezdni niż lewej krawędzi przy włączonym asystencie utrzymania pasa ruchu. Na minus irytujący system informujący o ograniczeniach prędkości, który mimo wyłączenia nadal działa. E, I co ciekawe, jest to wymóg unijny nakazujący jego stałe działanie, ale to dopiero od lipca tego roku, więc chyba Koreańczycy już zaimplementowali to w nowym Torresie. E V X nie został jeszcze sprawdzony przez Euro N C A P, więc nie znamy jego oceny bezpieczeństwa. Natomiast ciekawa jest sprawa z, w ogóle z Torresem, nawet w tej wersji spalinowej. Jego też nie znajdziecie w ocenach bezpieczeństwa na stronie Euro N C A P. Zużycie baterii w mieście przy dużym natężeniu ruchu wyniosło w naszym teście siedemnaście przecinek jeden kilowatogodziny na sto kilometrów. Na drodze ekspresowej przy stu dwudziestu kilometrach na godzinę było to średnio dwadzieścia pięć przecinek dwa kilowatogodziny na sto kilometrów. Warto natomiast wrócić na chwilę do kwestii ładowania. W czasie, kiedy testowaliśmy Torresa, maksymalna moc ładowania baterii wynosiła siedemdziesiąt pięć kilowatów na ładowarce sto trzydzieści kilowatów. Poszczególne etapy ładowania dokładnie opisaliśmy w artykule z testem na Motopedii. Link w komentarzu, sprawdźcie koniecznie. A teraz wróćmy na chwilę do tego irytującego systemu powiadomień o przekroczeniu prędkości. Jedziemy drogą ekspresową, czyli sto dwadzieścia na godzinę można jechać. I nagle system dostał zeza, sczytał znak na zjeździe, który informuje, że jest czterdzieści na godzinę i piszczy nam niemiłosiernie, że jedziemy za szybko, co nie jest prawdą. O tym właśnie mówiłem. Czas na decybelomierz, czyli test wygłuszenia. Jedziemy dziewięćdziesiąt na godzinę, włączam pomiar. Mamy pięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem, a wynik z pomiaru na autostradzie przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę widzicie teraz na ekranie. Ok, jeżeli wiemy już, jak Torres się prowadzi, to sprawdźmy, jak przyspiesza. Zapraszam Was na nasz odcinek testowy. Masa własna pojazdu to nieco ponad tysiąc dziewięćset kilogramów. Ze mną na pokładzie i ze sprzętem filmowym plus minus osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt kilo. Dlaczego o tym mówię? Bo teraz test przyspieszenia, a każdy kilogram ma znaczenie. zero sto. Jedziemy. Zabuksowały koła. Ale jedziemy.
Mamy. E, producent podaje osiem przecinek jedenaście, nasz wynik to osiem przecinek jeden. Test elastyczności, czyli nasza symulacja wyprzedzania. Zobaczymy, jak E V X rozpędza się od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jest pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt i jedziemy. trzy przecinek piętnaście. To już wszystko, jeżeli chodzi o nasz test koreańskiego elektrycznego suwa. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o nim sądzicie. Wszystkiego dobrego, cześć! Przejdźmy do powi- Kurwa. Jak już skończy producent rozgrzewać dłonie, żeby dźwięk dobrze brzmiał, chociaż nie wiem, co ma to wspólnego z moim głosem, to może ja też poklepię. <laughs> Praktycznych przestrzeni. Kurwa. Prowadzi. Sprawdźmy, jak przyspiesza. Zapraszam na nas. O...